So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out 'cause you kept cutting the cord. And I started to fade.
Cześć! Witam Was serdecznie na moim kanale. Jest to mój pierwszy film nagrywany pod YouTube'a, dlatego bardzo Was proszę o wyrozumiałość. Zawsze można zrobić coś lepiej, prawda? Albo można zrobić inaczej. Nawet jeżeli film byłby nagrany dobrze, technicznie wszystko by mi pasowało merytorycznie, to często jest tak, że patrzę na coś i mówię, o, ubrałabym inną bluzkę. No ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Dążenie do ideału po prostu czasami jest bez sensu, a zresztą jak wiemy, ideały nie istnieją. Dlatego ja zamiast skupiać się na brakach, na tym, czego nie umiem, czego nie wiem, skupiam się na temacie. A dzisiaj e, chciałabym zrobić dla Was jesienny haul zakupowy. E, dzisiaj chciałam Wam pokazać e, jesienne smaczki, trendy, jakie wypatrzyłam e, w sieciówkach. Ponieważ jestem mamą karmiącą piersią, to w mojej szafie bardzo ważne jest, żeby znajdowały się rzeczy, w których ja mogę wygodnie karmić moje dziecko wszędzie e, i wtedy, kiedy on tego chce, czy on tego potrzebuje. Dlatego mam dzisiaj też dla mam karmiących trzy przepiękne sukienki, które będą najmodniejsze w tym sezonie i idealnie nadają się do karmienia piersią. To na swoim Instagramie i na blogu również pokazuję często stylizacje e, odpowiednie do karmienia piersią, do takiego wygodnego karmienia piersią, e, które czasami są e, z ubrań przeznaczonych do karmienia piersią, a czasami są to zwyczajne ubrania i pokazuję właśnie, na co zwrócić uwagę, e, które się nadają, a które nie. Jeżeli jesteście ciekawi, co mam tutaj dzisiaj na tym wieszaku, no to zapraszam, oglądamy dalej. To kochani, zaczynamy!
And I started to fade into your.
Co my tutaj mamy? Od czego by tutaj zacząć? Może zacznę od takiego drobiazgu. Czapa z Sinsaya, gruba czapa typu bini. Bini nie wychodzą z mody. Czapka, która kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Bardzo fajna rzecz. Jak to się nosi? A mianowicie tak. Taka czapa świetnie się sprawdzi teraz w tą pluchę. W sumie moją bluzę również powinnam dodać do haulu jesiennego, który teraz Wam pokazuję, bo kupiłam ją razem, to jest jedną z rzeczy, która wisi na tym wieszaku. To jest właściwie dres, do tego mam też spodnie. Kupiłam to w Mango, osiemdziesiąt dziewięć złotych góra, dziewięćdziesiąt chyba dół, no, osiemdziesiąt dziewięć. Ale bardzo lubię takie rzeczy wygodne do chodzenia po domu, czy wyjścia sobie na spacer w weekend. Ostatnio na rolki też zakładałam ten dresik, jest bardzo przyjemny.
Jeżeli sprawdzicie H and M, to zobaczycie, że tam też jest taki dres, ale w wersji kaszmirowej, gdzie czterysta złotych kosztują same spodnie, ale jest sto procent kaszmiru. Także jeżeli lubisz luksusowe rzeczy, a najfajniej jest jednak chodzić w tych naturalnych, e, fajnych, e, materiałach, no to tak naprawdę jakbym miała osiem stów, to bym sobie kupiła ten kaszmirowy dres H and M. Dobra, lecimy dalej. Teraz chcę Wam pokazać spodnie, a, które są bardzo ciekawe. Takich spodni, a, nie było do tej pory. Mamy wszystkie mom's jeans, mamy rurki, a, boyfriendy, e, paperback, e, też spodnie są teraz bardzo modne. Natomiast, e, Zara wypuściła spodnie typu slouchy. To jest bardzo charakterystyczny model, który układa się inaczej na każdej sylwetce. Zależy oczywiście od wzrostu, bo te spodnie w Zarze to wiadomo są robione troszkę tak, że trzeba mieć idealne gabaryty do nich. E, I tak jak ja widziałam na kimś te spodnie, to na mnie się układają zupełnie inaczej, być może powinny być mniejsze. Ja standardowo noszę rozmiar trzydzieści sześć i to jest właśnie trzydzieści sześć. I, e, widziałam u jednej laski takie spodnie, to miała je zapinane w talii. Wyglądało to dobrze. U mnie natomiast te spodnie wiszą na biodrach, a i w talii to ja bym miała taki worek ściśnięty. Natomiast jeszcze tak pokażę Wam nogawki. Całe spodnie są pompiaste. Tutaj można sobie wywinąć te nogawki, żeby zrobić jeszcze taki kształt bombki w tych spodniach, trochę jak takie aladynki. Ja natomiast noszę je, e, na luzaku do Adidasów. A myślę, że też świetnie się sprawdzą przy szpilkach. Wcześniej nosiłam je do takich sandałków, e, na obcasie. Następna, e, rzecz na głowę.
See, I finally opened.
Długo się wzbraniałam przed tego typu opaskami. To jest opaska, e, z Zary. Dlaczego się wzbraniałam? Bo w dzieciństwie takie nosiłam i mnie to jakoś wkurzało tak samo. To jest taka szeroka opaska, w której jest cieplutko w uszy. I to też jest taki powrót do retro, bo takie opaski to już, e, panie nosiły dawno temu. A teraz nosimy je my. Następna rzecz. Pasek. Pasek z piękną brzącz. Chciałabym pokazać tak, żeby było dobrze widać. Taki pasek też by się oczywiście świetnie sprawdził w tych spodniach. Warto mieć ładny pasek, e, w swojej szafie, najlepiej taki, który można zapiąć na talii. Takim paskiem możemy sobie spiąć czy to marynarkę, a, czy możemy sobie ozdobić takim paskiem właśnie sukienkę. Jedną z takich, które Wam zaraz pokażę. O, pasek to jest must i nie musi to być Gucci. Ważne, żeby to był ładny pasek pasujący Wam do reszty.
Idealny byłby też pasek, na który poluję, cały taki z metalowej siateczki. To jest w ogóle sztos taki pasek też z cyrkoniową klamerką. Klamrą.
Finally opened up my eyes.
Słuchajcie, mój must w szafie już od kilku sezonów, e, po prostu tak kocham marynarki. Jak widzę tylko jakąś ciekawą marynarkę, to od razu kupuję. To jest marynarka z Mango. Dwurzędowa marynarka. Tutaj możecie zobaczyć z bliska, ona ma jeszcze taką złotą nitkę. Kocham blazery, dlatego że bardzo łatwo jest się przy nich ubierać i jakby podnieść rangę swojego stroju. Tak, jeżeli jesteś w jeansach, w t-shircie, to jest to styl luźny. Jeżeli założysz na to marynarkę, od razu wyglądasz bardziej elegancko, poważniej. Um, I to już się dobrze sprawdza i z adidasami, nie muszą być szpilki. Marynarka świetnie pasuje na sukienkę, na przykład jednolitą, taki, bo marynarką po prostu marynarka robi cały look. Tak, jeżeli jest to fajna marynarka, ma jakiś ciekawy kolor czy fakturę, to jest, żeby marynarka była dobrze skrojona, tak, i miała kolor, który nam pasuje, czy wzór, czy jakąś fakturę, która nam pasuje, ale przede wszystkim musi być dobrze skrojona. Jak jest dobrze skrojona, to po prostu założysz ją czy na t-shirt, czy na koszulę, czy na sukienkę i będziesz w niej dobrze wyglądać. Nie będę teraz się e, rozkręcać na temat marynarek, o tym mogłabym zrobić e, zupełnie osobny film. Także to jest Mango. Jeszcze nie zdjęłam nawet metki, ale e, nie mam tutaj ceny, nie pamiętam teraz. Myślę, że coś koło dwieście złotych kosztowała. Lecimy dalej.
And I saw me coming back to life. That I'd be better without you
Bluza. Bluzotunika. Słuchajcie, to jest bluza Sinsaya z napisem. Napisy wciąż są w modzie. Może nie do końca ten napis do mnie przemawia, bo ja się nie czuję e, careless, czyli taka nieroztropna. <laughs> Raczej jestem dojrzałą osobą, przynajmniej za taką się postrzegam. E, natomiast e, bluza jest fajna, kosztowała sześćdziesiąt zeta. Oprócz tego, że bluza nawiązuje kolorami do Harry'ego Pottera, bo tutaj mamy barwy Gryffindoru, jeśli się ktoś tutaj orientuje. Oversize'owe bluzy są bardzo modne. E, jeszcze na przełomie lata i jesieni mm, modne było zestawienie takiej bluzy z kolarkami, leginsami, o których mi ktoś kiedyś napisał, że wygląda, jakbym miała majtki tylko na sobie. Natomiast teraz z powodzeniem taką bluzę, jeżeli jest odpowiednio długa, można nosić jako sukienkę i ja tak zamierzam ją nosić.
without you inside.
Oddycham.
It's time to be someone.
Sweter, sweter, sweter. Cieplutki, również oversize'owy sweter. Długie rękawy, szerokie rękawy, za duże. I ten przepiękny kurczaczkowy albo jajeczny kolorek, który po prostu od razu mnie uwiódł. To jest sweter z H and M-u. Mohair Wool Blend. Taka seria, dwieście złotych kosztuje taki sweter. Natomiast jeżeli chodzi o sam fason, to H and M powiela po prostu na tej samej kanwie z różnych materiałów, z różnej jakości materiałów swetry, więc znajdziecie wiele swetrów w różnych kolorach w takim fasonie. To jest bardzo fajny sweter też do noszenia na cebulkę, nie tylko samodzielnie. Swetry jako po prostu kolejna warstwa na cebulkę. I jeszcze muszę Wam pokazać kilka dodatków. Co oczywiście się znalazło też w mojej szafie? Opaska. Opaska z Zary, ozdobna na maksa, w stylu takim barokowym. Opaski są modne, po prostu zakładasz i jesteś królową.
The future starts right now. I made a reservation.
Opaska, która, e, która ozdobi każdą jakąś wytworną e, kreację. Jeżeli lubisz się stroić na co dzień, to też się sprawdzi w codziennych stylizacjach. Słuchajcie, torebki. Torebki, teraz mini torebki są na maksa modne. Ja mam dwie takie malutkie torebeczki. Jedna w formie kuferka, słodzinka taka. Z Zary zmieści akurat telefon, portfel, a jak nie portfel, to kartę. Też pasuje do wielu stylizacji. Druga, cudna, którą musiałam e, mieć, również Zara. Holograficzny wzorek. I na koniec najważniejsze, bo co to by była za stylizacja bez butów, są buty. Słuchajcie, dwa bardzo modne fasony w tym sezonie mam do pokazania Wam. Jeden sztos. Ciężkie butki na grubej gumie, e, takie w stylu martensów. Moje oczywiście przyozdobione na maksa, bo ja lubię takie zdobienia. Perły, łańcuchy, takie w stylu glam rockowym. Ciężkie są naprawdę. E, no i się dobrze sprawdzą na jesień, jest w nich ciepło. Czułenka. Teraz w ogóle kolor błękitny jest bardzo, bardzo modny.
Czółenka z mango. Musicie zwrócić uwagę, ścięte czubki. Teraz prostokątne czubki. To jest taka forma, e, wychylony obcas. Słuchajcie, ja lubię takie śmieszne buty. Teraz klasyka na szpileczce przepięknej z Zary buty, ale co mamy? Ścięty czubek oczywiście. Ścięty czubek, kwadratowe noski. A, no to jest ten kierunek, który teraz będzie obowiązywał. Chociaż wszystko jest oczywiście modne. Jakby od wielu sezonów się to wszystko miesza. I tak naprawdę dzisiaj to można nosić wszystko. Ale ja te butki kocham. Obłęd. Słuchajcie, teraz przechodzimy do sukienek. Mam cztery sukienki, z czego trzy właśnie nadają się do karmienia piersią, jedna nie. E, wszystkie te sukienki łączy kształt litery A. Wszystkie są rozkloszowane na dole, nie są taliowane. E, tę formę na poprzednich Oscarach e, pokazała jedna z aktorek, nosząc e, sukienkę Giambattista Valli. Była taka różowa, fuksjowa sukienka z bardzo rozkloszowanym dołem i wszystkie sieciówki poszły właśnie w tym kierunku. Jeżeli chodzi o długość, to są sukienki zazwyczaj do połowy łydki i do kostek. Przypomina mi to sylwetkę lat dwudziestych, kiedy to właśnie obniżyła się talia, kobiety przestały nosić sukienki mocno, w ogóle zniknęły gorsety, kobiety przestały nosić sukienki mocno tutaj dopasowywane w talii, zrobiła się sylwetka taka tutaj prosta i na dole falbanki. I te sukienki właśnie moim zdaniem powtarzają tę kanwę. Bardzo modne są wzorzyste tkaniny, florystyczne wzory, animalistyczne wzory. I ja tutaj też mam takie rzeczy, więc może zacznę najpierw od sukienki, która się nie nadaje do karmienia piersią, aczkolwiek jest przepiękna i musiałam ją mieć.
Reservation, but you never came, so I'm checking out.
Jest to przepiękna, rozkloszowana sukienka, która faluje, ma falbanki, to jest taki styl boho. To jest Reserved. Sukienka nie ma halki, natomiast ma podszewkę tutaj na dole, u góry nie. U góry jest lekko prześwitująca. Zobaczmy, jak to wygląda. Czy widać? Nawet nie widać. Tu ma przepiękne wiązanie. E, nie nadaje się do karmienia piersią, ponieważ dekolt nie jest wystarczająco głęboki, nie ma rozpięcia, e, no a od spodu to się nie będziemy tam dogrzebywać do piersi podczas karmienia. Słuchajcie, pomyliłam się, bo sukienek jest pięć. Więc e, teraz biorę sukienki do karmienia piersią, a ostatnią zostawiam, a tą piątą, która nie jest do karmienia, ale ma też inny fason, nie ma kształtu litery A, zostawiam na sam koniec jako wisienkę na torcie, ponieważ ona jest bardzo ciekawa. No.
Teraz przepiękna moim zdaniem sukienka H and M. Ta akurat jest taliowana. Ma talię, jest po prostu przepiękna. Wygląda jak sukienka z lat czterdziestych dla gwiazdy kina. Ta sukienka sprawdzi się przy karmieniu piersią, ponieważ ma tutaj dekolt w kształcie litery V. Ma za-, e, zapinkę taką tutaj do zapięcia. Tak, ale nie musimy jej zapinać, bo ona się ładnie układa na biuście, jeżeli chcesz mieć głęboki dekolt i nie jesteś, e, jakaś wstydliwa. Natomiast o, jeżeli chcemy karmić, to sobie bardzo łatwo to rozchylamy. Tak, ma pięknie, jest plisowana cała, wzór gepardzi. To jest najnowsza kolekcja H and M. E, taka sukienka występuje jeszcze w trzech kolorach. I każdy wzór jest naprawdę bardzo fajny, więc polecam na nią zwrócić uwagę. Sukienka idealna do karmienia piersią, co zresztą Wam zaprezentuje Bernard.
Come back around, the future is now.
Teraz sukienka, moim zdaniem sztosik, z Zary. Troszkę może wyglądać... E, to jest taka sukienka, ona mi się trochę kojarzy e, z kolekcją Yves Saint, Yves Saint Laurent sprzed jakiegoś czasu, którą porównywano do stroju e, babci jeszcze dwadzieścia lat temu, takich z chustkami. E, I faktycznie może się taka wydawać, no ale jeżeli zakłada to elegancka kobieta czy młoda dziewczyna do nowoczesnej właśnie marynarki, nowoczesnych butów, ładnie umalowana, to słuchajcie, to nie wyg-, to nie wyglądamy wtedy jak babcie. Wzór taki ale lata siedemdziesiąte na tkaninie, jak kiedyś też na meblach były takie wzory. Fajnie wystylizowana. I jest właśnie to, co mówiłam, rozkloszowany dół, lekka falbanka jest doszyta. W ogóle ona jest tak uszyta z kilku tych, z kilku fragmentów. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć falbanek. Sukienka jest zapinana na guziki aż, aż do samego końca. Natomiast sukienka nadaje się świetnie do karmienia piersią, ponieważ jest rozpinana na guziki. Ma koszulową górę, e, z kołnierzem. W środku jeszcze jest haleczka, którą możemy nosić, ale jeżeli nie chcemy jej nosić, to trzeba tutaj odpruć, bo jest przyszyta. Trzeba tutaj. Ta sukienka, słuchajcie, już widzę oczami wyobraźni z tym czarnym paskiem, z klamrą. Jeżeli lubicie te opaski, to opaska, do tego elegancki but i po prostu cudo. Bo można ją nosić do adidasów, na sportowo.
Teraz trzecia sukienka, która się świetnie sprawdzi przy karmieniu piersią, która jest przepiękna. Bardzo ją polubiłam. Jak, e, tylko ją zobaczyłam, najpierw zobaczyłam ją w internecie, później ją widziałam na żywo podczas jakiegoś tam, e, załatwiania sprawy w centrum handlowym. Wtedy nie miałam czasu jej mierzyć, więc stwierdziłam, że od razu ją zamawiam do domu. Słuchajcie, to jest taka przepiękna sukienka ze zdobieniami. Ma falbankę na rękawie. Słuchajcie, to też jest sukienka w kształcie litery A. E, ta akurat ma asymetryczny, e, przód względem tyłu. Przód jest krótszy. W środku również ma haleczkę, tak jak te poprzednie sukienki. To jest jeszcze ciekawostka, jest ze sto procent recyklingowanego poliestru. Dlaczego właśnie warto oddawać do recyklingu materiału, który można przerobić? Potem można mieć taką piękną sukienkę. Również sprawdzi się do karmienia piersią, bo też jest na guziki. Ona jest akurat, e, odcinana pod biustem. Tutaj można sobie związać. E, po prostu zakochałam się w tej sukience i będę w niej chodzić.
The future is now. I waited for you
Teraz ostatnia sukienka, którą zostawiłam jako niespodziankę na sam koniec. I jest to sukienka, która ma bardzo ciekawy wzór. Jest świetnie uszyta, pochodzi z H and M. Zresztą, co Wam będę opowiadać? Od razu Wam pokazuję, bo sami sobie ocenicie. Przede wszystkim, e, tkanina. Że tkanina jest przepiękna, to malowanie. Ona, ona występuje w ogóle w dwóch kolorach, ta sukienka jest jeszcze tonacji kolorystycznej czarno-szarej. Ma, e, bufiaste rękawy, ślicznie przeszyte. To, co jest teraz modne. Duże ramiona, e, szerokie rękawy, właśnie zwłaszcza tutaj z-, rozbudowane. No, warto zwrócić uwagę na tą sukienkę.
in the passenger seat. There's only so far I can ride in your dreams. While you were chasing everything else but me, I'm starting to break out from your gray. See, I finally opened
Buty mm, świetnie współgrają z kolorami na sukience, tak? I marynarka też. Mamy niebieski, mamy brązowy, więc można bardzo łatwo się tak ubrać. I co? Bierzemy tą torebeczkę i mamy fajny look.
up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside.
It's time to be someone I wanna recognize.
I mamy bardzo jesienny look. Dziękuję Wam serdecznie za to, że obejrzeliście mój film do końca. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, żebyście nie ominęli żadnych nowości. Zapraszam Was również do obserwowania mojego profilu na Instagramie Coloritagirl. Wszystkie informacje i linki znajdziecie pod filmem. Tam na dole. Słuchajcie, która sukienka podobała Wam się najbardziej albo która rzecz? Który trend y, lubicie, nosicie, a do którego przekonał Was mój film? Jestem bardzo ciekawa wszystkiego. Napiszcie mi to w komentarzach. Jeżeli jesteście mamami karmiącymi piersią, to zachęcam do obserwowania mojego kanału na Instagramie, gdyż tam częściej dodaję filmy ze stylizacjami, z pomysłami na stylizacje wygodne do karmienia piersią. I też podpowiadam pewne pomysły, co można nosić, czego uniknąć, pokazuję jakieś nowości, które można zaadaptować. Także zachęcam do obserwowania. Pa! Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym filmie.
But you never came, so I'm checking out. The fire you stole away. I know one day.